Witam, gramy w Apex Legends. Jak widać mam Silvera 3, ale to już jest ostatnia gierka
To pusta skoku, co? W końcu musiało to nastąpić.
do next rangi. Tam zostało mi ze 31 punktów.
Walkiria ma was na celowniku.
No i tak pomyślałem, że zaczniemy nagrywanie. Chciałbym długo przeżyć, więc polecimy tam na lotnisko.
Dobre miejsce. Jeśli zginiemy, to nie, chodźmy tędy.
Mnie to najbardziej interesuje, żeby właśnie przeżyć jak najdłużej, albo do tego miasta. Tutaj na pewno kogoś tam spotkamy. No i gramy Rampart oczywiście, jak zawsze. Moja ulubiona postać, tak, kompletnie nikt tu nie wylądował w tym mieście. Aha, do tego bunkra lecą. No to fajnie, będziemy mieli tutaj od razu ekipę, jak wyjdziemy z tego miasta.
Popatrzcie na tego biedaka. Tam jest.
Tak, o, widzę tam samolocik ląduje na tym lotnisku. Tak zawsze fajnie ląduje, że no, tam można wjechać na lince do niego. Ja bym chciał do tamtego domku od razu wejść, a potem tam na górę. Przelecimy tam wszystko na górze i o, oczywiście wbiegł mi tutaj sojusznik. Czy ja mam jakiś granat? Nie mam jeszcze żadnego granacika. Aha. I znowu idziesz za mną. Co za menda. <laughs> Ja chciałem jakiś granacik znaleźć i ten bunkier o tam wysadzić, ale niestety. Mam tego repeaterka złoma. Weźmiemy to coś. Cyk, cyk, cyk. Chociaż tutaj do tej postaci potrzebuję duże bronie. O! No tak, i otworzyłaś magazyn. A mnie tam nie ma. Dobra, i tak mi wszystko zabiorą. Co najwyżej będę miał jakąś... Co najwyżej mógłbym tam zdobyć jakąś, heavy brońkę ze ściany. Za dużo tego złomu tu niosę ze sobą. Nie, ten jeden elektryczny magazynek mi się przyda. Te apteczki są niepotrzebne. Celownik fajny, to jest niefajne. Jeżeli mam to, to mógłbym wziąć ten zoom. Jeszcze przejdziemy się tutaj na tą wieżę śmieszną. A potem ten bunkier, zobaczymy, czy tam nie ma jakiejś dużej bronki. No, to już jest lepsze. Tak, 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 tak. Tak, tak.
Ha, nic mi tak nie poprawia humoru jak LKM.
Chociaż nie wiem, to heavy się przydadzą. Bo za chwilę coś pewnie znajdę. Właśnie w tym bunkrze. Tam powinniśmy atakować, panowie.
Mam tu niezłą zadymę. Jak chcecie, możecie popatrzeć.
A tam idzie drużyna. Aha, no z tej strony nie otworzyliście mi. Co my tu mamy? Takie, takie. To jest fajne. I nic więcej. No to zamiast tej lekkiej brońki to wywalić, no gwiazdka mi się nie przyda.
Nic mi tak nie poprawia humoru jak LKM.
Okej, to zbieramy. Fajnie, to coś... O, to heavy. To heavy się przyda.
Dzięki.
Dobra, o kurde. <laughs> Ściana. <laughs> Nie ma czasu na myślenie. Cyk, granat. No jest tu ktoś. To przeładowanko. Ja tu jeszcze jedną ścianę postawię.
Rzucam osłonę.
Trochę trzeba się uleczyć.
Muszę trochę podładować osłonę.
Tak myślałem, że jak my nie przyjdziemy, to oni do nas przyjdą.
Mamy kawałek do przejścia, słodko.
Ale mamy fajną bazę.
Leczę się. Sekunda.
Rzeczywiście tutaj strefa jest daleko.
Champion gryzie piach. Bierzmy się kochać ludzi.
To jest jeszcze jedna ścianka.
Mam dla was osłonę, słonka.
No siedzą tutaj, to tam więcej chyba jest. Nie, tam jakieś te beczułki są.
Ruszam do akcji tutaj, słonka.
Wejdziemy ich tak. O, o, o.
Mam tu jednego. Chyba się boi. Nic dziwnego.
Zaraz ich tutaj złapiemy. Tam się leczą, czy co? Oj, nie dało się. Nalot poleciał Gibraltara. Ja to chyba widziałem nawet te energetyczne kuleczki. O, właśnie tutaj, tutaj. Rozsypane, to wszystko się przyda. Tu w tym oknie bym postawił ścianę, żebyś miał. Kolego, i tutaj też.
Pierścień.
Takiego wroga się ubije od razu. Tak, pięknie. I trzeba raszować, bo oni tam siedzą w tym domku.
Przeładowuję.
O kurde, to sobie fajnie zraszowałem. Tam jedna menda uciekła. O! Przyda się. <laughs> Tylko że tu już wróg jest. Ja do tych swoich ścianek. O, tutaj leży jeden.
Cwaniaka.
Okej. Okay. Minus 7. Ja muszę mieć 31 punktów, żeby nabić sobie next rangę. Co tam się dzieje? Biegacie po dachach, coś tam. O, tam leci samolot, ktoś tam kogoś odświeża, odnawia. O, fajnie. Zbroję mam bardzo słabą. Tam się klepiecie, ja muszę szybką apteczkę i zaraz tam do was dołączę. Tu się chyba jeszcze czołgał jeden pan. Tam gdzieś? Widzę. Widzę chłopa, tylko że... Nie, nie da się trafić. Tak. Tak, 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 tak. Wchodzimy. Tak, tak, tak. Musi się rozkręcić i celownik. To jest tak powolne. No nie wiem. Idziemy tutaj do tych... Dajcie mi, co tu macie? O, fajne, fajne, o! Takie coś to mi się podoba. Ja wymienię ten głupi magazynek przyzumujący.
Muszę trochę podładować osłony.
Dobra, ja tam jednego wywaliłem. W takim domku. Zaraz ten domek trzeba jeszcze zwiedzić na nowo. Leży i <laughs> następny nalot Gibraltara poleciał. Oj, mój się wyglebił. O, fajne kulki. Pożyczę i lecimy do akcji. Oni tam się leczą. O, cześć kolego. Ja się przebiję przez ciebie. Fajne, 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 fajne. Tyle. Ten jest mój. Tylko miałeś apteczkę. Tu kogoś rozwaliłem.
Tak? Nie? Tak? Nie? Gdzie wy jesteście? 13 punktów. Może gdzieś w powietrzu kogoś dostrzegę? Nie wiem. Gdzieś mi się tam zagubili ci wrogowie w akcji. Tu był jakiś zły, co do was przyszedł. To mi się przyda. Ciach, ciach. A, bo ja cały czas miałem ten magazynek mały wsadzony w to. To lecimy.
Może tutaj?
Lecimy tam. Ten balonik by był bardzo fajny.
Mam tu wieżę skoku.
No nie mówcie, że tam są jeszcze wrogowie. Nie, mam tą strefę. Gdzie wy jesteście? Tu pewnie. Myślałem, że to jest wróg. Tam gdzieś rzucę. Gdzie wy tu wroga widzieliście? Powiedzcie mi. Tam nie ma tu nikogo. Ja lecę do tego balonika.
Wieża skoków, tam! Może się przydać.
Idzie za mną zielony, dobra. Fajnie, tutaj nie ma nic. Przed wejściem mogłem jedną apteczkę? Nie, nie opłaca się. A, jest bardzo daleko. Tutaj przez te całe domki będzie trzeba przejść tam dopiero do tunelu. Albo tutaj na górę.
Słonka, chodźmy tutaj.
No ja tu przelecę tam, można by było w tę szczelinę. Ale nasi to będą tędy gdzieś szli chyba. Nie wiem, na te domki na razie. Siup, plus 22 punkty. Jest dobrze, stabilnie, to wam oznaczę.
Mam tu hełm. Poziom drugi.
O.
Mam tu powiększenie magazynku snajperskiego.
Snajperskie.
Poziom czwarty.
W którą stronę? Tam ostatecznie chcecie iść. Dobra. Tu już będę bezpieczny. Cyk, pijemy apteczkę. 32, ok, no już mam
Dajcie chwilę. Leczę się.
wbitą next rangę. Chyba w tym sezonie to zdążę golda nabić i już więcej nie będzie mi się chciało grać. Coś tu fajnie wybuchło. Jak odlatująca Walkiria. O właśnie. Tu chyba byli na tym kamieniu albo coś.
Replikator w drodze, słoneczka.
Ja tu widzę... O kurde, wróg przede mną.
Patrzcie tylko na tego. Mamy cwaniaka.
Mnie tu nie powinno być. Uciekamy stąd. O właśnie, tu już pełno, pełno wrogów jest. Moi tam podchodzą. Tu widzę, że jest dużo skrzynek śmierci. O, rozwalił kogoś. To była złota skrzynka. Revenant. On może postawić ten swój totem. YOLO!
A. Tupci. Dobra. Dawaj, co tam masz? To jest fajne, to jest fajne, to jest fajne, to kogoś, dla kogoś jest ten skarby, to biorę.
Powiększenie lekkiego magazynku. Tutaj. Poziom czwarty.
Czemu ja mam w ogóle heavy ammo? Skoro ja nie mam w ogóle żadnej broni na heavy ammo. O, sznurek. <laughs> Fajnie. Dobra, tutaj stawiamy sobie ściankę. Tu stawiamy...
Rozstawię osłonę.
Tak, tak.
W tym miejscu zdecydowanie brakuje siły.
Wsiadaj, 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 wsiadaj. Gdzie są wrogowie? Tam gdzieś? Nie, tam gdzieś. O, widzę.
Kula dla ciebie i dla ciebie.
A. Dobra, bo się nie wychylam. Jak tak się za dużo strzela, to przestają się wychylać. Tam coś widzę. A. Szybkie przeładowanko. Nic mi nie zrobisz, o tą ścianę. No, trafia mnie. Co jest? Wystaje mi kawałek głowy chyba. Musiałem dostać headshota z karabinku ładunkowego. Ja potrzebuję... O! Stop. Ja chcę to. Dziadu podły. <laughs> Daj mi się uleczyć, albo nie wiem, cokolwiek. Tam pewnie fajne skarby są.
Sprawdzam, czy są tu łupy.
Pyk. Dobra, trzeba trochę mądrzej to zrobić.
Rozstawię osłonę. Tutaj.
To powinniście sobie wziąć już dawno temu, moja drużyna.
Krótki zasięg. Dajcie chwilę. Leczę się.
No, a ja energetycznej.
Celownik tutaj. Krótki zasięg.
Tu wam postawię takie coś. To chyba będzie dłuższa jeszcze walka z tym szalonym snajperem.
Mam dla was osłonę, słodka. Dajcie chwilę. Leczę się.
A w sumie nam się... O kurde. W sumie nam się strefa kończy. Uciekamy stąd. Tam jest wróg. Tam jest wróg. Nie no, ja tak źle tu stoję bardzo. O, linka. Linka.
Może tu być coś fajnego.
Bardzo fajna linka. Tutaj stawiamy. Tam widziałem? Nie, tutaj. Leci na mnie. A, i tym bierzemy tego. Stara, tu jest coś. Kurde. Na mnie te rakiety poleciały. Oj, nie. O kurde. A, tu chyba jest ten, trampolinka właśnie. Dobra, szybko. Wysadziło? Nie, myślałem, że wysadziło tam trampolinę. Zaraz, nie wiem, czy jak wskoczę, to czy będę dalej miał leczenie. Tak, tak. Wskakuj, wskakuj, Rampart. Nie. Tam coś. Tak, tutaj leczenie. Ja tam zdążę do was dojść, tylko trochę muszę tutaj się przeczołgać. No nie mam kulek, ja mam dosłownie dwa magazynki. Osłona termiczna, tam sobie rzucę jeszcze jedną gdzieś. Albo za tym płotem. Nie, nie, to nie jest. A zaraz, ja jeszcze nie strzelałem z tej Shili tak po prostu, żeby jak z działka. <laughs> Właśnie mam mało kulek i teraz jest dobry moment, żeby przetestować tą Shilę.
Gdzie są wrogowie? A mogę wejść tutaj na górę? Chyba mogę. Zaraz przetestujemy moją maszynkę do strzyżenia wrogów. Tam coś się dzieje.
Patrzcie na tego biedaka słońca.
Dobra, dzięki.
Tam jest.
Fajne. Dzięki, o to się przyda, dzięki. Otwieramy. Tu by się przydały te ścianki już moje gdzieś. 63 punkty, bardzo fajnie. 3 kilki.
Na pewno inspirował.
Dziwne, że moja drużyna jeszcze nie ma czerwonych zbroi. Czyżby nie mnie trafiali tak bardzo? No i nie jesteśmy w strefie. O. Taki. Testuję. O kurde, nie, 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 to jest bardzo złe miejsce. Tak, tak. No, <laughs> myślałem, że mam ścianę na twarzy. Ojejku, dostają po plerach moi. No, ale go goni. Już bardzo blisko jest, już jest po ptokach. Dobra, 63 punkty. Fajnie, nabity silverek, ale tu granaty. Nie, <laughs> znalazł mnie. Oddział wyeliminowany. Trudno. No, ale to będzie taki krótki filmik. I tak nie otwieram na razie tych skrzynek, dlatego nie zacząłem tego odcinka tak od otwierania skrzynek wyjątkowo. No aha, <laughs> okazało się, że to ja jestem najgorszy. Ale czemu wy nie mieliście czerwonych zbroi, a ja miałem? Ja musiałem chyba znaleźć gdzieś na ziemi. Jakąś już tam nabitą. Teraz nie otwieram skrzynek, bo za niedługo będzie nowy sezon i chcę sobie zostawić te wszystkie skrzynki i już w nowym sezonie otworzyć. 63.
Dobra, wchodzę w to.
Wchodzimy w silverek. No tak, następna ranga jedynka, a potem już gold. To było tyle, jak się subskrybujcie, zapraszam na Discorda, link w opisie, no i tutaj do tego klubu apexowego. A zero jest ludzi chętnych, ale są dwa miejsca. No tak się jakoś zdarza, że czasami ktoś wyjdzie albo coś, to jest wolne miejsce. No i oczywiście tam 6 skrzynek mam do otwarcia, ale to wszystko zostawiam na next season. Dobra, to było tyle. Narka.